Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta.
Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja kotka Lili. Dzisiaj będziemy wam czytali książeczkę pod tytułem Królewna i niańka. Królewna i niańka. Śniadanko. Raz niańka królewnę kleikiem karmiła. Siedź grzecznie, perełko, jedz ładnie, prosiła. Łyżeczkę za smoka. Za smoka? O nie! Wrzasnęła królewna. Niech smok sam to zje. Smok kleik powąchał, wykrzywił się, zbladł. Ja nie chcę kleiku, królewnę bym zjadł. Ratujmy królewnę! Rycerze krzyknęli i miecze błyszczące spod stołu wyjęli. Przeraził się kucharz i czterech kuchcików. To wszystko z powodu naszego kleiku. Król zajrzał przez okno. A co tu się dzieje? Smok goni rycerzy, królewna się śmieje. Wtem kocur przeskoczył przed nosem rycerza i pędzi po stole w kierunku talerza. Krzyknęli rycerze. Oj, oj, będzie źle. Uważaj, królewno, kot kleik ci zje. Wrzasnęła królewna, łyżeczkę złapała, raz, dwa kleik zjadła. Mniam, mniam, zawołała, a potem pobiegła do smutnych kuchcików. Poproszę dokładkę pysznego kleiku. Koniec. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa! Mój tu śliczny kłoto.